Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do trzydziestej pierwszej niedzieli zwykłej. Pozwólcie, że rozpocznę od wiersza o wierze. Jak często trzeba tracić wiarę urzędową, nadętą, zadzierającą nosa do góry, asekurującą, głoszoną stąd dotąd, żeby odnaleźć tę jedyną, wciąż jak węgiel jeszcze zielony, tę, która jest po prostu spotkaniem po ciemku, kiedy niepewność staje się pewnością, prawdziwą wiarę, bo całkiem nie do wiary. Kochani, swoje rozważanie skupię na Ewangelii. Usłyszymy Ewangelię Mateusza, dwudziesty trzeci rozdział, wiersze jeden dwanaście. Pan Jezus krytykuje faryzeuszy uczonych w piśmie, którzy stają w pewnym takim blichtrze splendoru, władzy, ym, znaczenia. To jest coś zewnętrznego, długie szaty, frędzle, pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach. To jest słowo do każdego, który ma jakąś władzę, aby nie chełpił się tą władzą, aby nie rościł sobie nie wiadomo jakich roszczeń. Kto jest u jakiejkolwiek władzy, to dotyczy także kapłanów, to dotyczy jakichś liderów, także grup, wspólnot. Służysz, służysz, jesteś dla, zapominasz o swoim egoizmie, a jesteś, gasisz swój egoizm, by, by, by służyć, by pomagać, być dla innych. Tak powinno być. To tę miarę, przypominamy sobie, dał Pan Jezus. On pierwszy mówił, nie przyszedłem, aby mi służono, lecz aby służyć i dać życie swoje za okup za wielu. Przypominamy sobie tę wymowną scenę umywania nóg uczniom w czasie, w czasie ostatniej wieczerzy. Wyraźny gest niewolnika. I jest to na pewno też taki obowiązek, który nam, nam kładź. Mamy służyć, mamy wspierać, mamy pomagać innym. Na pewno takim konkretem jest także yy, te słowa, gdzie, gdzie Jezus mówi, nie nazywajcie, nie pozwólcie siebie nazywać rabbi, nie pozwalajcie siebie nazywać nauczycielem, ojcem. Tak sobie myślę, może nie, nie do końca dosłownie bierzemy te słowa, bo przecież mówimy do ojca Karmelity, ojcze, też słyszę pod swoim adresem, a ciebie, ojcze duchowny, proszę o pokutę, o rozgrzeszenie. Tak sobie myślę, może te słowa o to, o to chodzi, żebym swoją osobą nie zasłaniał Boga, żebym swoją postawą yy, nie rościł sobie prawa do nie wiadomo jakiej postawy.
To ja swoją postawą, swoim ojcostwem, kobiety powiedzą swoim matkowaniem, mam pokazywać tę najwyższą władzę, która pochodzi od Ojca, od Boga Ojca. Ja mam pokazywać Ojca w niebie swoją postawą, swoim zachowaniem, swoimi słowami. Myślę, że to jest też jakiś taki konkret, który, który możemy wziąć. Są etykietki, są jakieś nazwy, które nam ludzie dają, ale niech to będzie zawsze odnoszone do Pana Boga. Dlatego ym, przesłanie, które bierzemy z czytań, jest takie uniwersalne. Ono mówi o pokorze, ono mówi o uniżeniu. Ym, dlatego piękny jest psalm, który o tym mówi. Yy, będziemy powtarzać: strzeż duszy mojej w Twym pokoju, Panie, a następnie ten piękny psalm sto trzydziesty pierwszy. Panie, moje serce się nie pyszni, nie patrzą wyniośle moje oczy, nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły. Lecz uspokoiłem, uciszyłem moją duszę, jak dziecko na łonie swej matki, jak ciche dziecko jest we mnie moja dusza. Izraelu, złóż nadzieję w Panu, teraz i na wieki. Niech te słowa przyniosą pokój, niech te słowa przyniosą ukojenie, złożenie wszystkich trosk w sercu Jezusa, w niepokalanym sercu Maryi i niech też będą takim, no, głośnym wołaniem o pokorę, o uniżenie, o małość, o ostatnie miejsce, o to, żebyśmy nie chcieli błyszczeć, świecić, być na świeczniku, być w jakimś blichtrze, ale właśnie uniżenie. Moje serce się nie pyszni, wchodzę w pokorę. Jeszcze odnajduję w tym tekście słowa, które, tak można powiedzieć, wprost odnoszą się do kapłanów, czy wciąż odnoszą się do jakichś liderów grup wspólnot. W pierwszym czytaniu, myślę, ujęło mnie, dlaczego nie mamy posłuchu, dlaczego nie mamy znaczenia. Cytuję: a więc z mojej woli jesteście lekceważeni i macie małe znaczenie wśród całego ludu, ponieważ nie trzymacie się moich dróg i stronniczo udzielacie pouczeń. Pewien taki konkret, pewnie liczymy na szerokie kręgi, szeroką, na wiele, wiele osób w kościołach, we wspólnotach, w grupach, ale jak przychodzi ta liczebność przez moją, Twoją świętość, autentyczną świętość, autentyczne życie według przykazań i takie serce, które jak gdyby nie dzieli, nie sortuje, to słowo prawdy, słowo miłości, które ma dla każdego.
Nie tak dawno zmarła pani Wanda Półtawska, znałem ją osobiście. To jest też taki przykład osoby, która co na sercu, to na ustach. Naprawdę bez ogródek, bez jakiegoś ochów i achych, ochów, łołów, bo, bo nagle ktoś jakiś znaczący. To na moich oczach był pomniany dziekan, <laughs> właśnie dziekan, za zdaniem pani Wandy niewłaściwy strój, że no, tak po świecku tutaj dziekan przychodzi na spotkanie i tak dalej. Wiele takich okazji. No, no, no właśnie, może też o to chodzi. Pewnie dla niektórych trudna osoba, pani Wanda, ale przecież taka piękna w tej prostolinijności, w takiej prostocie, bez jakichś układów, układanek, ale każdemu jak gdyby z, z tym sercem pełnym miłości, troski słowem. Znowu słowo do kapłanów, czy jakichś liderów odpowiedzialnych, ale też może też dla rodziców, wychowawców, nauczycieli. W drugim czytaniu słyszeliśmy, jak święty Paweł mówi: stanęliśmy pośród was pełni skromności, jak matka troskliwie opiekująca się swoimi dziećmi. Jakaś to troskliwość, jakaś serdeczność, jakaś dobroć. No właśnie, tym przyciągamy ludzi, tym stajemy się autentyczni, wiarygodni. Pewnie nam, chrześcijanom, pewnie przytykają też etykietkę niewrażliwych, czy grubiańskich, czy wprost grzeszących, tak, siak, inaczej. No właśnie, dajmy kłam tej rzeczywistości prawdziwie świętą postawą, jak matka. Ciekawe, <laughs> święty Paweł pisze, stanęliśmy pośród was jak matka. No a więc także nawet święty Paweł wiedział, że musi tę matczynę y, impulsy odczytywać sobie, nie tylko takie twarde, szorstkie, ojcowskie, wojownicze, ale jak matka staje tutaj pośród nas. Kochani, pokora, uniżenie to jest takie wezwanie dla każdego z nas, to jest taki pewien konkret. Przyjmujmy, uniżajmy się. Myślę, że tym naj, najpiękniejszym fragmentem jest ten psalm. W ramionach Boga Ojca pewni świętości, pewni prowadzenia, pewni Jego mocnej ręki, łaskawej też ręki. Niech tak będzie. Wchodzimy w uniżenie, aby ta łaska Boża była większa. Wchodzimy w taką większą zależność od Boga, aby znowu Jego łaska była serdeczniejsza, mocniejsza, bardziej udzielająca się każdemu z nas. Żyjemy z łaski Pana, łakniemy ją. Oczywiście oddajemy Panu Bogu nasze wysiłki, nasz trud. Niech tak będzie.
Kochani, pozdrawiam wam, pewnie znacie to miejsce, taki duży cmentarz na Kuźniczkach w Kędzierzynie. Świadomie tutaj kręcę filmik, pukając do waszych serc, przypominając, pewnie wiecie, wciąż można yy, modlić się za zmarłych i ważne, bardzo ważne, zyskiwać dla nich odpusty aż, aż do ósmego listopada. Pamiętajmy, to jest taki drobiazg, znaleźć na cmentarzu, pomodlić, wypełnić pewne zobowiązania i, i na pewno skierować, skierować albo ogólnie powiedzieć za, za duszę w czyśćcu cierpiącą, yy, albo po prostu mieć imię, nazwisko w sercu, w głowie bardzo kogoś konkretnego. Przyznam się szczerze, że właśnie ten odpust jest szalenie ważny, jest takim wielkim prezentem dla nich. Przypominam, to jest ważny temat, to jest ta miłość dla konkretnej osoby, miłość dla tych, którzy no, niewykluczone są w czyśćcu i sobie pomóc nie mogą. I trwajmy, trwajmy. Ten drobny wysiłek jakże jest błogosławiony, a z kolei dusze czyśćcowe na pewno odwdzięczą się nam swoją modlitwą i swoim takim wstawiennictwem. Serdecznie pozdrawiam. Cieszę się, że was, wraz z wami zgłębiam Słowo Boże. Niech ono będzie ważne, miarodajne. Niech każdy coś znajdzie dla siebie i wchodzi w głąb. Panie Jezu, co chcesz mi powiedzieć? Co chcesz mi powiedzieć? Właśnie na ile jestem pokorny, uniżony. Prosić o takie, żeby Pan Bóg pokazał te odruchy pychy, znaczenia, wielkości. Tak, uśmiechnąć się. Niech moje serce się nie pyszni. Jesteśmy jak dzieci w ramionach Ojca. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.